Powrót, ucieka prawa, Robo! Tylko brzucha, żeby nie było widać.
Trzeciakowski.
Siedem.
Raz, dwa.
Budzimy się trochę! Lewa, lewa, Kefir! Nie daj, nie daj! Siedzi, brawo!
Nie jest k***a dobrze.
Piłka nam odskakuje, nic nie robimy. Pamiętajcie, cały sezon graliśmy po to, żeby dzisiaj bawić się tym, ale żeby pograć coś. Głowa, panowie!
Wiele razy tak było, że się kurwa robiło miejsce, ktoś odskakiwał, nagle oni się gubili i było w chuj miejsca, nie?
To my gramy!
Zwycięstwo nasze jak najbardziej zasłużone, szczególnie dobrze zagraliśmy w defensywie, świadczy o tym choćby zero z tyłu, dwa kroki przed nami i chcemy wygrać do końca wszystko i cieszyć się z mistrzostwa. Dzisiaj mieliśmy komplet zmian, praktycznie wszyscy zawodnicy gdzieś tam przyszli, Były nas, było nas czterech na zmiany, także to fajnie też funkcjonowało, zmobilizowaliśmy się z tyłu i cieszymy się naprawdę.
No właśnie, praktycznie możecie cieszyć się z mistrzostwa, macie sześć punktów przewagi teraz już nad Restauracją V osiem, więc oni odpadają z bezpośredniej walki, ale tak jak chłopaki tu wspomnieli, nic się nie stało, jeszcze może wam zagrozić.
Mhm. Mhm. Tak, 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 oni mają tam jeszcze chyba zaległe jakieś mecze, także czekamy na rozwój wydarzeń, ale tak jak mówię, skupiamy się na sobie przy zwycięstwie chyba z Wiktorią i ostatni mecz jeszcze z, z Januszami chyba w futbolu bodajże wygrywamy, jesteśmy mistrzem.